W poprzednim materiale opowiadałem wam o androidach z uniwersum Alien. Pomimo że omówiłem tam wiele rodzajów, jest jeden specyficzny syntetyk. Czym się charakteryzował i jaką miał rolę? Zapraszam do dzisiejszego filmu. Android, o którym dzisiaj powiem, to Jeri. Jest to syntetyczna replika dorosłego osobnika ksenomorfa stworzona na podstawie innego androida o imieniu Norbert. Jeri został opracowany przez firmę Grand Corporation i został stworzony do infiltracji gniazd obcych. Android został wyposażony w sztuczne wydzielanie feromonów, aby bardziej przypominać ksenomorfy. Jednak nie posiadał kwasu w swoim organizmie, lecz podstawowe podzespoły androida. Syntetyk poruszał się i działał, a nawet brzmiał jak typowy ksenomorf i dzięki tym umiejętnościom mógł się wtopić w struktury gniazda obcych. Co ciekawe, Jeri posługiwał się ludzką mową oraz został wyposażony w kamerę w głowie, aby inni mogli zobaczyć, co on widzi podczas infiltracji. W przeciwieństwie do swojego poprzednika, Jeri miał bardziej rozwiniętą i przyjazną osobowość. Android posiadał znacznie ulepszone umiejętności rozumowania oraz protokoły Asimowa, które uniemożliwiały mu skrzywdzenie ludzi w myśl czterech praw robotyki. Jeri był wyposażony również w umiejętność poruszania się po złożonych systemach komputerowych, a także posługiwania się standardowym karabinem pulsacyjnym w sytuacjach bojowych. Przedstawiam teraz historię Jeriego. Do ośrodka badawczego doktora Nordlinga Kaspra przybywa dwóch zaopatrzeniowców, Philip i Joy Strang. Po wejściu do kompleksu ci zostali zaskoczeni przez dorosłą formę obcego. Jednak okazało się, że początkowe zagrożenie jest zwykłym androidem po tym, jak Jeri odezwał się ludzkim głosem. Ostatecznie android dzięki swojej przyjaznej osobowości sprawił, że przybysze poczuli się swobodniej. Po czym sam dr Kaspr szczegółowo opisał swoje dzieło oraz spuściznę doktora Majakowskiego. Joy była podejrzliwa co do motywacji naukowca po tym, jak sekretarka Nordlinga skierowała ją do systemów monitorujących placówki w celu sprawdzenia bezpieczeństwa. Kobieta zdecydowała się zajrzeć do akt dotyczących wydajności placówki. Znalazła tam dodatkowe niezweryfikowane dwa lądowania statków w obiekcie, a tempo zbiorów jaj było niewiarygodnie małe jak na rozmiary gniazda. Kobieta została zaskoczona przez Jeriego, który zauważył jej aktywność. Ten skierował ją do właściwych plików przed wyjściem. Jeri później był widziany jako kelner podczas kolacji Nordlinga i Strangsów. Podczas kolacji przybysze zdali sobie sprawę, że Nordling odurzył ich wino, a następnie stracili przytomność. Po pewnym czasie Philip i Joy budzą się w gnieździe ksenomorfów otoczeni jajami.
Gdy z jednego owomorfa wykluwa się Facehugger, przybywa Jeri, który zabija istotę, ratując przewodnikom życie. Joy oskarża androida o zabranie ich do gniazda. Jednak ten odpowiada, że jego podstawowe oprogramowanie uniemożliwia krzywdzenie jakiegokolwiek człowieka i pomaga im w ucieczce z placówki. Cała trójka zwróciła się o pomoc do doktora Payne'a, prosząc o jeden z dwóch kluczy do schowka z bronią. Jednak ten odmówił ze względu na swoje oprogramowanie. Potem jak cała trójka udała się do lądowiska, okazało się, że Nordling zamknął drzwi ich statku. Bohaterowie znaleźli inny prom. Jeri wyjaśnił, że należał do członka Grand Cop o imieniu Chaunt, który okresowo przylatuje po jaja obcych. Okazało się, że kupował jaja ksenomorfów od Nordlinga. Następnie zinfiltrowali biuro naukowca, aby uzyskać dostęp do jego terminalu w nadziei na uzyskanie dostępu do ich statku. W międzyczasie Nordling wyłonił się, trzymając Stranksa na muszce. Jednak Philip zaatakował naukowca. Nordlinga ratuje Lizzie, która złamie nadgarstek Filipa. Jeri odciął jej rękę i częściowo przeciął głowę, ponieważ jego program pierwszego prawa nie dotyczył innych androidów, po czym cała trójka szybko się wycofała. Jeri i Stranks wkrótce spotkali się z Payne'em oraz resztą personelu syntetycznego, który tam pracował. Choć początkowo wydawało się, że byli wrogo nastawieni, okazało się, że faktycznie stanęli po stronie Jeriego i Stranksów i zaczęli niszczyć ośrodek badawczy Nordlinga. Naukowiec w przepływie wściekłości łamie wszelkie środki bezpieczeństwa i otwiera właz wejściowy do gniazda, powodując uwolnienie setek ksenomorfów. Stranks i syntetyki zostają nagle zaskoczeni przez falę obcych stworzeń. Grupa zaczyna walkę w brutalnej wymianie ognia, ale ostatecznie zostaje przytłoczona. Tuż przed ich śmiercią android Dean przebija się przez ścianę i po uzyskaniu zgody od Filipa dołącza do rzezi. W końcu syntetyki dały Stranksom wystarczająco dużo czasu, aby ci mogli wejść na ich statek i uciec, pomimo sprzeciwu Joy, by zostawić Jeriego i innych w tyle. W międzyczasie Nordling dostał się do kapsuły ratunkowej i również ucieka z placówki. Jednak poważnie uszkodzony Jeri wkradł się z nim na pokład. Pomimo próśb naukowca, by ten go oszczędził, Jeri zabija go, zapalając splamione wirusem cygaro. Jednak nie wiadomo, co się stało z Jerim. Prawdopodobnie jego systemy zawiodły, został dezaktywowany lub wkrótce potem został zamknięty. I tutaj zamkniemy historię Jeriego. W uniwersum Alien walka z ksenomorfami trwa tak długo, że ludzkość opracowała kilka sposobów zabijania swoich wrogów. Jak wspomniałem na początku filmu, android Jeri był pomocnym i dziwacznym androidem o uprzejmej i formalnej osobowości. Jego podstawowym zadaniem było infiltracja gniazd ksenomorfów w celu lepszego poznania struktur roju i zbierania informacji. Te miały posłużyć jako instrukcje do walki z obcymi. Android posiada wiele takich samych umiejętności jak typowy warrior poza kwasem w organizmie. Zamiast tego ma syntetyczne płyny jak wszystkie inne androidy.
Jeri jest wyposażony w sztuczne wydzielanie feromonów, potrafi się poruszać i działać, a nawet brzmieć jak ksenomorf. Dzięki tym elementom sprawnie wtapiał się w strukturę gniazda, tym samym zbierając więcej informacji. Został również wyposażony w kamerę, która jest umieszczona w głowie, aby inni mogli zobaczyć to, co widzi w ulu podczas infiltracji. Jedyną rzeczą, która mogłaby go zdradzić, była umiejętność mówienia oraz skłonności do palenia cygar. Android nie jest tylko ekspertem do infiltracji, ale posiada również umiejętności fachowego posługiwania się złożonymi elementami komputerowymi. Ma wszechstronną wiedzę historyczną związaną z ksenomorfami oraz umiejętnie posługuje się karabinem pulsacyjnym w sytuacjach bojowych. Ponadto miał też poczucie własnej godności. Jeri nie był w stanie skrzywdzić innego człowieka w myśl czterech praw robotyki. Jednak oprogramowanie Jeriego zabraniało mu przeciwstawienia się lub krzywdzenia jego przełożonego i niechętnie wykonywał jego rozkazy z należytą starannością. Dopiero gdy program pierwszego prawa został uszkodzony w walce z hordą ksenomorfów, Jeri ostatecznie zdecydował się zabić Nordlinga. Całą historię Jeriego można poznać w serii komiksów Alien Stronghold. Historia Jeriego jest jedną z wielu osobnych historii w uniwersum Alien, które nie należą do kanonu. Jednak sam pomysł na syntetycznego ksenomorfa jest dosyć ciekawy i ma jeszcze duży potencjał, aby bardziej rozwinąć ten wątek. Jednak może to się sprawdzić tylko w komiksach lub grach.
Spodobał Ci się film? Zostaw ocenę i komentarz pod filmem, a jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o uniwersum, zasubuj kanał. Dzięki i na razie.